Heja Morela, ja jestem Mela. Witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars, gdzie pokażę wam top 5 najgorszych zadymiarzy moim zdaniem. Mamy skrzynkę, to ją otworzę i po krótkiej przerwie, jakby po krótkim cięciu, zaraz do was wrócę. Dobra, odbieram sobie te monety i idę dalej. O, fajny skin do Brocka. No i dalej to już nic chyba ciekawego nie ma. Więc no to do zobaczenia po cięciu. Hej, dobra, ja już jestem i możemy zaczynać top 5 najgorszych zadymiarzy moim zdaniem. Numer 1 Barley. Barley może jest dobry, ale ja jakoś nie umiem właśnie nim grać i no jest, znaczy dużo obrażeń zabiera, ale no super ma też super moc, ale no tak to coś mi w nim nie pasuje, po prostu tak. Barley zabiera tyle obrażeń co Sandy, więc nie wiem, czy Sandy jest słaba, czy Barley. Barley ma też nawet jakiś średni zasięg, ale dobra, możemy przechodzić do następnej postaci. Numer 2 Tick. Tick to bardzo dobry zadymiarz na zbiory klejnotów, ale no jakoś ma mało życia i są te trzy bomby, więc no i dużo zabierają też. I ma jeszcze takiego fajnego ulta właśnie, że taki <laughs> głowa Ticka wychodzi i zabiera 2300 obrażeń, a więc to, no, znaczy na ulepszonego Ticka. Nie chcę przedłużać filmiku, więc przejdźmy do następnej postaci. Numer 3 Poco. Poco też jest świetny na zbiory klejnotów, ale zabiera mało obrażeń i no. Oczywiście napad też jest dobry, bo ma takie uleczanie, by uleczał też. No ale no jakiś taki trochę taki dziwny jak dla mnie. Ma super ulta i bardzo fajnie wygląda, ale przejdźmy do następnej postaci, czyli numer 4 Brocka. Brock nawet dużo zabiera, chyba najwięcej z tych wszystkich postaci, tak mi się wydaje, ale łatwo nim nie wcelować w cel.
Mam też świetnego ulta, gdzie leci tych właśnie dużo rakiet. No i dużo bardzo zabierają. Ok, i teraz będzie ostatnia postać, której najbardziej nie lubię grać. Numer 5, Carl. Carl to za wolna postać, nie wiem, może mi się tylko tak wydaje, ale ma jeden pocisk, co mnie wkurza. I jego ult trwa krótko, w sumie tak jak Leon, ale nie wiem, zadaje tak w sumie 2 razy 720 obrażeń, ale mi jakoś się nie podoba. Jak wbijałam mu 20 rangę, było mi bardzo trudno i właśnie wcześniej to był mój ulubiony zadymiarz, naprawdę, ale teraz to zmienił się. To raczej mi się zmienił gust, po prostu. Carl to była może dla mnie mega dobra postać, ale no teraz doszły dwie nowe postacie i jest lepiej i chciałam też pozdrowić klub. Cały, bo doszło teraz trochę więcej osób, ale też właśnie tak może inni nie oglądali moich dalszych odcinków, więc chciałam pozdrowić. Pa!